Liverpool to Portsmouth, yeah, that chorus got the crowd screaming.
Siemanko, z tej strony Virusek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Gramy sobie dzisiaj w Minecrafta na trybie Skywars, ponieważ pomysł mi podsunął niejaki kamil49. Właśnie widzicie komentarz. No i dzisiaj gościnnie jest ze mną Kacper.
Siema.
Tak, i on też prowadzi tam mały kanał na YouTubie, ma i chyba 50 subów, więc jeśli chcecie, to możecie wbić, link wam zostawiam w opisie filmu. A my szukamy arenki i gramy.
Może od razu powiemy, druga część Skywarsów będzie na moim kanale.
No, chyba tak. Kogoś tam ktoś kichnął, a nieważne. Dobra, jaka arena?
Czekaj, bo ja jestem w grze. Zabiłem typa! Typa diaksowego zabiłem. Ja pieprzę, jak? Jakim cudem?
Kurczę, mnie nie. Dobra, wiecie co? Zrobię cięcie i widzimy się już na arence. Dobra, już jesteśmy. Już wybieramy arenę.
Arena 27.
Nie. Boże, bo nie widzę. Dobra. Nie, nie jestem. A mnie nie, lol. Głupi serwer, laguje.
Minecrafta? Mi też go zlaczyło przed chwilą.
No, jesteś na tej arenie?
Też mi go zlaczył.
Dobra, jesteś.
Jest!
Ogólnie nie wiem, co to jest za serwer.
Ja mam mapę z gościem połączoną. Oh my god.
Co za gówno. Szybko, szybko, szybko. Dobra, nice, mamy Q. Q? Dobrze się mówi? Chyba tak. Dawno nie grałem już tego slangu z Minecrafta, tak za bardzo nie znam. O, gówno, gówno. Dobra, mam mieczyk. Miecz do ręki. Jako narzędzie zbrodni. No i lecimy po skrzynkę, po skrzyneczkę. Mamy jajka, to możemy ponawalać bezdomnych ludzi. Znaczy może takich bezdomnych, to ja mówię. Takich, którzy są na mapie, może tak.
Bezdomnych ludzi.
Ale to nie jesteś ty, to mogę... Kurczę, no przeskoczył. Dobra. Na razie myślę, że pozostanę na ręce... No Boże, na ręce. Pozostanę na mapie, ponieważ... No nie ma po co na razie iść nigdzie. Nikt się do mnie nie wkopuje, więc może zetnijmy sobie drzewko.
Ja wracam na balonik różowy. <laughs>
Czy nikt nie wbija do mnie? Chyba nie, dobra.
Nie, dobra. Masz easy. Iść do ciebie?
Wiesz co? Skoczę na drugą tą. Tylko szybko.
Uważaj, uważaj!
Idzie ktoś do mnie?
Mhm. Obok.
O, gdzie?
Obok.
Po lewej?
Mhm. Idę ci pomóc. Ja mam śnieżki. Udawaj się, że jesteś zajęty.
<laughs> Kurczaka dostał. <laughs> Dostał ode mnie kurczaka w głowę.
<laughs> O kurde.
O kurczę, idzie do mnie, dobra.
Do mnie też.
Czekaj, pogram na taki tryb free killa.
A, dobra. Dadłem.
Kurczę. Serio? Tak ci słabo poszło. Dobra, to...
Będę cię obserwować.
Uwaga.
Jak serwa.
Co to jest? Jaka kilaura? Jaka kilaura? Co to było? Jak mnie... Przecież on był chyba z 5 kratek. Dobra, nieważne. Lecimy na kolejną arenkę, tylko się zaloguję. Dobra, jesteśmy na drugiej arence. Taka zimowa bardziej. No i co powiedzieć? Gramy.
No.
O, mamy mieczyk. Mamy strzały, które pewnie mi się nie przydadzą, bo łuku nie dostanę. Mam wędkę, dobra, spoko. To można ponawalać. Spoko itemy, na tylko wykopię trochę drewna jako budulec. Bo tak to nic nie dostałem ze skrzynek. Mam wędkę, to możemy zrzucać. Mam lawę, możemy podpalać. No i to. Nie wiem, czy mówiłem, ale na razie odcinki mogą być takie trochę dziwne, jeśli chodzi o płynność, ale uczę się płynnie montować filmy, bo się przerzuciłem w ogóle na nowy program. No i może mi nie wychodzić, od razu mówię. Co by tu zrobić? Gdzie idziemy?
Jesteś w środku?
Nie, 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 a ty?
Ja tak. I się zaklinowałem. Jak ja mam to kurde otworzyć?
Weź mnie tam pod jakiś MR.
Jak ja mam tam przejść? O, nareszcie.
Ty nie dziabnę go chyba za daleko. O Jesus. Aj, dobra. Pilnuj mnie, pilnuj mnie, jeśli możesz. Jeśli masz taką...
Jeśli przeżyję.
Uważaj, bo to...
Nie, nie przeżyję. Dedę, dedę.
A, to oby nie, bo znowu zostanę sam na arenie.
Dedłem, okej? Będę cię obserwował. Ale będę ci pilnował obserwowania.
Dobra, będziesz mówił, gdzie są taki legalny cheat.
No.
O Jesus. O Jesus, ktoś do mnie nawala.
Ten ze środka, MR Juliusz.
Dobra. Trochę zjem tego.
Ty to słyszysz?
Tak, słyszę to.
Czy ona może się uciszyć? Wstawisz tam głośniej muzykę, okej?
Nieźle. Au, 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 <laughs> obrywam, czekaj, bo obrywam od jakiegoś typa. Ty, on mi strzały daje.
Wstawisz tam głośniej muzykę, okej? Będę ci wdzięczny.
O, nie wiem.
Biją się. Bij się szybko.
Będziemy chyba tak...
Czekaj, czekaj, nie, stój. Czekaj, bo się wyklepią.
Jakiś Emmadoris, dobra, patrz, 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 patrz.
Gdzie we mnie wędką rzucasz?
A mnie ty nie... Co?
Gdzie we mnie wędką rzucasz? Ja sobie jakiś...
Dobra, owalę trochę bułki. Emer Juliusz, free kill, debil.
Dobra, idziesz na niego.
Debil, debil. Prawie bym zrzucił. Wy to widzieliście?
Dobra, niech się pobiją. No.
Kto spadł? Juliusz został czy...
Juliusz został, ale ma 13 HP.
Kurczę, ten Juliusz.
To idź na niego szybko.
A jak ty to widzisz?
No normalnie, mi się wyświetla.
O, on ma tego! O fuck, zbagowałem się! Czy jaki gówniany serwer, nie wierzę w to. Co to jest? Nie. Jeśli ja przegram przez takiego lega, to zmieniamy serwer. Nie polecam MCPL. To nie jest żadna reklama, to jest, nie wiem. To jest dis. Ja mam śnieżki.
Tak czy siak to nie jest reklama, bo to nie jest pełna IP, ale gracze...
To jest słaby... Na tym się grać nie da według mnie, wiesz co?
Pójdziemy może na, wiesz jaką, co nie jeszcze GC.
No, tak.
Pójdziemy na GC, bo tam są bardziej sprawiedliwe mapy i przynajmniej nie jest tak mało jak tutaj.
Tak.
Tylko tam się skacze i od razu się...
Aha, ej, czekajcie, dobra. Ja tego nie ogarnąłem, że na mapie jestem tylko ja i Juliusz.
No.
No.
Tryb gry solo.
Juliusz w ogóle śnieżki wywalił na darmo.
Dla ciebie plus.
I zrobię sobie... Nie, nie tak.
O, o, o!
O tak zrobię.
Co on kombinuje? On będzie...
On będzie się tak wspinał.
Ja pieprzę, ale głupi pomysł. I ty go śnieżkami potraktujesz. A ty się wiesz co, wykop trochę w lewo. Trochę w lewo się wykop.
A bo on ma łuk, dobra.
A bo on ma łuk, aha, okej, dobra.
To ja sobie ucieknę.
<laughs> Ale ci trafił.
Owalę trochę steka.
Ale ci trafił. Masz 14 HP. A on ma ile? On ma pełne.
A skąd ty to wiesz?
No nie, wyświetla mi się, że masz 16 teraz.
A, to dobra.
Masz 17.
Chodzi o to, że po prostu nie o to chodzi, że ja zwlekam, ponieważ czy coś, ale staram się, aby mu się śnieżki skończyły.
Czekaj, podlecę do niego i ci powiem, ile on ma. On ma 20 HP. Ty masz 19, jesteście prawie równi.
No.
Nie wiem.
Co ja tu mogę zrobić? Wiem, co sobie zrobię. Szybko zrobię hełm, ponieważ mam skórę. Fajnie, jakbym miał łuk, ale go nie mam.
Ej, udawaj, że masz ZW, patrz w skrzynkę.
Czekaj, nie, to...
Udawaj, że masz ZW, że w skrzynkę patrzysz. Nie tą, nie tą. W górę, w górę, w górę, w górę, w górę, na dach.
Dlaczego nie mogę? Ale czekaj, czekaj, bo...
I patrz, schowaj się za tymi deskami i patrz w skrzynkę.
Czekaj, bo patrz, co on robi.
Ja cię poinformuję, kiedy on będzie szedł.
Kurczę, bym go trafił.
Idź teraz, szybko na środek.
Ale pilnuj, żeby...
Dobra, idź.
Jaki to jest zwalony serwer, że widzicie? Tu się opłotek można zbugować.
Ja ci powiem, co on robi. On drewno. Uważaj, idź szybko, szybko. Brawo.
Gdzie? On mi pomógł, on mi pomógł, ty!
Podziękuj mu.
Bułki, bułki, bułki.
Na górze są skrzynki dwie. Wodą, wodą szybko do góry.
Dobra, mów mi, jakby tu szedł. Ale czekaj, ja nie chcę na razie.
Ale tam diaksowa ta jest, broń.
To czekaj.
Poczekaj, bo ja chyba mogę właśnie sprawdzać. Nie, na GC2 mogłem. Tu nie mogę.
Ty i te mi się pojawiły. Czego on tego nie wziął? Jeśli mogę wiedzieć.
Uważaj.
Co? Jest tu gdzieś?
On jest tam u siebie dalej. Idzie, idzie, idzie.
Da.
Przygotuj się. Na górę, na górę wodą, na górę wodą. Uważaj. Okrążę go, okrążę go.
Ty jakby... Nie no, on ma ulepszony ten, nie?
Jedno HP.
Dobra.
Ojej. Dobra.
Było ładnie. Więc jeszcze chyba jedna arenka. No i koniec.
Może na GC pójdziemy jedną rękę zagrać.
A co to? No to może tutaj z tego Skywarsa nagramy.
Okej, no to u mnie będzie odcinek na GC2P.
Dobra, no to dawaj tego jako arenę.
Dobra, szybko.
12 dawaj, 12.
O, to fajno.
Dobra, jesteś?
Ej, ja może do siebie dojdziemy. Co to?
A gdzie jesteś?
Może cuksa wezmę. O, ja lubię tą mapę. On jest ja wkurzająca już.
Mam jajka.
A ja mam łuk, bez strzału, fajnie.
Dobra. Ja bym mógł zrobić, ale i tak strzał nie mam, więc nic z pomysłu.
Aha! Spoko. Dają łuk, jak nie ma strzała. I nie mam budulca.
Dobra, szybko tego robię. Aby tu nikt mi nie zrobił niespodzianki takiej dzikiej. Dobra. Więc tak. Szybko. Co się stało, nie wiem. Aha, dobra. Pewnie jakiś achievement. Szybko robimy mieczyk. Ogólnie mój kolega się ze mną wita. Pozdrawiam Łukasza. Dobra, widzę cię, widzę cię. Czekaj, czekaj, może ja typa zrzucę z jajek, ale nie, nie, powiem, chyba jest za daleko.
Mam koksa i mieczyk. Znaczy siekierkę.
Ta, on do mnie nawala. Z jajek. Dobra, wiecie co? Może... O kurczę, on ma łuk, dobra. Zrobimy taki myk.
Moja siostrzenica się wreszcie uciszy. Chodź na niego z dwóch stron.
Weź go, weź, masz jajka? Albo coś? Ty go zrzucisz. Kurczę. Dawaj go, ja go zajmę, ty go dawaj.
Bye.
<laughs> Dobra. Ej, to było <laughs> ładne. Dobra, kurczę, o, mam kobla, dobra, weź mnie pilnuj, ja tam się do ciebie podkopię. Weź mnie pilnuj, żeby tam po lewej...
No dobra, chodź, chodź, chodź.
Żeby tam po lewej tylko nie zrzucili. Ile tam jeszcze mam klocków? Dużo? Oj, jak się zdygałem!
Ja też, mi też tak wystrzeliła przed chwilą.
Dobra. Jolo.
O, mam strzału. Nic do obrony.
A masz łuk?
Mam łuk.
No to ty masz fajnie, bo masz strzały.
Czy ty to słyszysz?
Trochę, ale to spokojnie.
A wiesz, jak ja to słyszę?
Dobra, zamiast typek, to byśmy się musieli jakoś tam dostać. Ale trochę lipnie z budulcem. Ogólnie jesteśmy tylko my i typek, który jest na środku. Masz budulec? To weź tego.
Nie mam. Już nie mam.
To czekaj, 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 suń się, weź się posuń. Weź tam pozbieraj drewno z tej wyspy.
Tam już nie ma drewna. Czekaj!
O kurczę, on nie widzi. Uciekaj! Spadłem, nie!
No nie, obserwuj mnie.
Ja nie mogę, jakie to było słabe. Nie, nie wierzę w to. Co się stało? Czy wy to widzieliście? Czy wy to widzieliście? Ja się... Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj.
Wypierdalaj. What the fuck?
Nie no, ładnie. Gratuluję.
Ja spadłem tam.
Ja tak samo spadłem. Dobra, więc filmik już jest taki, no może niedługi, ale nie wiem, czy wam się podoba. Czy chcielibyście oglądać, o to chodzi, więc jeśli...
Na życzenie.
Co?
Na życzenie to zrobiłeś.
No, to był film taki na życzenie. I jeśli wam się dobra, nie proszę. Jeśli wam się podobał odcinek albo sposób nagrywania, to dajcie łapkę, napiszcie komentarz, z czego byście chcieli kolejny odcinek. No i co? I zapraszam do subskrypcji. Jeszcze raz powtórzę, jeśli chcecie, to odwiedźcie kanał Kacpra. No i chyba wszystko. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.